dziewiętnastego października odbyło się uroczyste otwarcie nowej siedziby placówki terenowej KRUS w Opocznie. W uroczystości udział wzięli sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi Anna Gembicka, prezes Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego doktor Aleksandra Hadzik, przewodniczący Sejmowej Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi Robert Telus oraz przedstawiciele władz parlamentarnych i samorządowych.
W powiecie opoczyńskim ubezpieczonych jest ponad trzy tysiące rolników. Ta placówka swoją wielkością jest dostosowana do aktualnych potrzeb i będzie w pełni je zaspokajać.
Od początku istnienia kasy staramy się być jak najbliżej naszych rolników. No, świadczy o tym ilość placówek terenowych, bo to dwieście pięćdziesiąt sześć placówek w całej Polsce. Natomiast staramy się też zmieniać nasze obiekty. Ta placówka w Opocznie to bardzo nowoczesny obiekt odpowiadający wszelkim standardom i myślę, że dzięki temu nasi beneficjenci będą obsługiwani w godnych warunkach, a nasi pracownicy będą pracowali w satysfakcjonujących dla nich okolicznościach.
Trzy, cztery.
Dla nas jako Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi to jest niezwykle ważne, żeby te jednostki, które zapewniają bezpośredni kontakt z rolnikami, świadczyły jak najlepsze standardy obsługi. I można powiedzieć, że na to się składają dwie rzeczy. Ta obsługa merytoryczna, czyli to, co robią pracownicy kasy, którym przy tej okazji chciałabym serdecznie podziękować za ich pracę i zaangażowanie. Bo przecież kasa pełni niezwykle ważne funkcje dla rolników, zarządza całym systemem ubezpieczenia społecznego, przyznaje i wypłaca świadczenia, ale też dba o to, żeby ten poziom bezpieczeństwa na wsi cały czas się podnosił. Z drugiej strony także ważnym aspektem jest właśnie dostępność lokalowa, dobre warunki lokalowe, dobre umiejscowienie i myślę, że właśnie ta placówka te wszystkie warunki spełnia.
Po Bełchatowie, Rawie Mazowieckiej mamy przyszła, przyszedł czas na Opoczno. My przywracamy jednostki terenowe właśnie na, na ziemię łódzką, do małych miast. Pani minister, podziękowania na ręce pana premiera za to, że te środki się znajdują, że jest troska o polską wieś.
Drodzy Państwo, posłem, ministrem, prezesem, dyrektorem się bywa, burmistrzem się bywa, starostą się bywa. Ale to, co się zrobi w tym czasie, pozostaje dla mieszkańców. I to jest nasz cel i, nasz, i nasza, nasza misja, którą wspólnie możemy spełniać i, i, i przeżywać takie chwile jak dzisiaj. Chwile radości, że spełniamy tą naszą misję dobrze.
Placówka zapewnia całkowite zniesienie barier architektonicznych, w związku z tym niepełnosprawni mają pełny dostęp do wszystkich jej pomieszczeń, tych, które Potrzebują odwiedzić. Są parkingi, jak widać, i miejsca parkingowe dla osób niepełnosprawnych. Nie ma żadnych schodów, wszystko jest na jednym poziomie. Placówka jest znacznie lepiej wyposażona niż, niż poprzednia siedziba placówki terenowej KRUS w Opocznie. Także mamy tutaj właściwie wszystko to, co w nowoczesnym biurze, w, now, w nowoczesnej siedzibie administracji publicznej jest niezbędne.
Nowy budynek placówki terenowej KRUS w Opocznie przy ulicy Kwiatowej jeden B to nowoczesny, funkcjonalny obiekt użyteczności publicznej z przestronną salą obsługi interesantów, z ułatwionym dostępem dla osób o ograniczonej sprawności ruchowej. Budynek spełnia najwyższe standardy, między innymi dzięki zastosowaniu najnowocześniejszych technik.